No witajcie. Jak widzicie, mam tutaj sprzęt troszeczkę inny niż zwykle. Nie jest to premium Merc, ani Audi, ani B M W. Jest to coś trochę wyżej sięgającego mi, powyżej pasa. Jest to Pajero Adventure Extreme z trzylitrowym, trzy i dwie dziesiąte litra ma silnik. Napęd na cztery koła, oczywiście jest możliwość drugą, drugim lewarkiem przestawiania sobie blokady dy-, dyfrów, mostów i tak dalej. To wam potem wszystko opowiem. Mamy snorkel, czyli możemy brodzić dotąd, wodę wjechać metrową i przepłynąć rzekę. Mamy ledy bardzo wydajne na dachu. No i teraz jesteśmy właśnie poza drogą. Chciałem was zapytać, czy bylibyście zainteresowani, abym testował nie tylko premiumy, ale właśnie też takie samochody. A dlatego was pytam, bo dostałem wiele, e, sugestii, że mój kanał powinien być taką niszą, ma-, powinienem testować tylko samochody premium. No uważam, że jest to ciekawa, ciekawa propozycja faktycznie, bo nie ma takich kanałów w Polsce, przynajmniej nie znam takich, żeby były tylko modele premium, albo tylko premium i ocierające się o premium, ale tak mi się spodobał, słuchajcie, ten samochód, że nie mam nic przeciwko temu, żebym testował i terenówki, więc dajcie mi znać, czy nie chcielibyście zobaczyć na przykład nawet Dacia Duster w budżetowych, w budżetowym przedziale cenowym, yy, też poza miastem, w takich właśnie plenerach. No i tyle, i czekam na wasze opinie, także trzymajcie się, pozdrawiam, na razie.